Stara Wieś to miejsce, które przez lata nie potrzebowało dużych nagłówków ani medialnej uwagi. Ludzie żyli tu tak, jak się żyje w małych, górskich miejscowościach. Powoli, zgodnie z porami roku, z dala od zgiełku i kamer. Latem pachniało tutaj sianem, zimą dymem z kominków. Domy z bali, podwórka z kurami, sąsiedzi, którzy znają się od pokoleń. Życie biegło prosto, aż do tamtego dnia, który przekreślił wszystko, co o tej wsi wiedziano. Tamtego dnia, jeszcze przed południem, do służb wpłynęło zgłoszenie. Ktoś strzelał, nie w powietrze, nie dla postrachu, strzelał do ludzi. Padła kobieta, potem kolejne ofiary. Alarm rozlał się po kanałach komunikacyjnych jak ogień po suchym lesie. Radiowozy, syreny, łączność zakodowana. Każda minuta była drogocenna, ale nikt nie był gotowy na skalę tej zbrodni. Ani sąsiedzi, którzy najpierw myśleli, że to petardy. Ani funkcjonariusze, którzy w pierwszej chwili nie wiedzieli, czy mają do czynienia z aktem szaleństwa, zamachowcem czy rodzinnym dramatem. Bo ofiary nie były przypadkowe. To nie był napad, to nie była kłótnia z nieznajomym. To była rzeź dokonana we własnym kręgu. Sprawca? Tadeusz D., znany mieszkańcom. Mężczyzna w średnim wieku. Typowy, swój chłop, jak mówili niektórzy. Ale nie bez przeszłości. W lokalnym środowisku mówiło się o jego problemach z emocjami, agresją, trudnym charakterze. Byli i tacy, którzy bali się go już od lat. Widywano go w lasach, z bronią, z psami. Wiedział, jak polować. Wiedział, jak śledzić. I, co najważniejsze, wiedział, jak zniknąć. Zbrodnia miała swój początek w jednym z domów, gdzie mieszkała starsza kobieta, teściowa sprawcy. To ona była pierwsza. Potem przemieścił się na posesję, gdzie mieszkała jego córka. Tam czekało młode małżeństwo. Nikt nie przeżył. Strzały były śmiertelne. Dziecko, kilkumiesięczne, cudem ocalało. Znalezione przy ciałach rodziców. Żywe, zapłakane, zdezorientowane. To był ten moment, w którym nawet doświadczeni policjanci zamarli. Zbrodnia ta miała znamiona egzekucji. Nie było w niej chaosu. Nie było w niej przypadku. Był plan, była kolejność, była świadomość celu. A potem ucieczka. Szybka, dokładna, prawie perfekcyjna. Wkrótce po wszystkim odnaleziono porzucony samochód. W środku puste łuski, ślady obecności, ale żadnych jednoznacznych wskazówek co do kierunku ucieczki. Wszystko wskazywało na to, że sprawca nie tylko zaplanował atak, ale też swoją drogę ucieczki. Wiedział, jak zmylić pościg. Rozpoczęła się obława. W pierwszym etapie lokalna, siły policyjne z powiatu, sąsiednich komend.
Szybko jednak stało się jasne, że skala jest znacznie większa. Teren, w którym zniknął sprawca, był trudny. Lasy, pagórki, liczne zakamarki, dziesiątki niezamieszkałych domków letniskowych. Każdy z nich mógł być potencjalnym schronieniem. Do działań wezwano psy tropiące. Ruszyły także patrole leśne, ale każda godzina działała na niekorzyść śledczych. Sprawca znał ten teren jak własną kieszeń. Był z nim zrośnięty, nie potrzebował mapy, nie potrzebował nawigacji, wiedział, gdzie iść. I przede wszystkim wiedział, jak nie dać się złapać. Wkrótce zaczęli napływać mieszkańcy, ci, którzy nie mogli uwierzyć w to, co się wydarzyło. Ktoś przywiózł znicze, ktoś inny przyniósł kwiaty. Wzruszenie, niedowierzanie, złość mieszały się w powietrzu z ostrym zapachem krwi, prochu i strachu. Stara wieś przestała być spokojnym miejscem. Stała się strefą działań operacyjnych. Policja wiedziała, że musi działać szybko, ale też ostrożnie. Sprawca był nie tylko uzbrojony, ale też zdeterminowany. Wiedzieli już, że nie zawahał się strzelać do bliskich. Nie zawaha się też przed strzałem do funkcjonariusza. Rozpoczął się wyścig z czasem. Z jednej strony wielka mobilizacja, z drugiej przerażające milczenie lasu, które mogło skrywać śmiertelne niebezpieczeństwo. W momencie, gdy Tadeusz D. zniknął w lesie, wszystko zaczęło się zmieniać. Nie tylko dla służb, ale też dla zwykłych ludzi, którzy mieszkali w domach rozsianych po całej Limanowszczyźnie. Wydawało się, że to, co się wydarzyło, jest snem. Ale to nie był sen. To był koszmar, który dopiero się rozpoczynał. Nie minęło wiele czasu, a na drogi wyruszyły pierwsze blokady. Samochody zatrzymywane jeden po drugim. Kierowcy musieli tłumaczyć się z każdego szczegółu. Gdzie jadą, skąd wracają, czy widzieli coś nietypowego. Każdy mógł być potencjalnym świadkiem. Każdy mógł zobaczyć coś, co przeoczyli inni. Każdy, nawet nieświadomie, mógł przyczynić się do złapania sprawcy. Ale to nie była zwykła akcja policyjna. To była operacja na skalę, jakiej lokalna społeczność nie widziała nigdy wcześniej. Nad lasami unosił się policyjny śmigłowiec. Potężna maszyna, która przeczesywała korony drzew z wysokości. Oczami w dół, operatorzy dronów. Kamery termowizyjne, noktowizory, specjalistyczny sprzęt śledczy. Wszystko skupione na jednym celu. Czas płynął. Służby przeczesywały kolejne kilometry terenu. Każde zgłoszenie traktowano poważnie. Mężczyzna w kamuflażu? Sprawdzano. Ognisko gdzieś w głuszy? Natychmiastowa interwencja. Nawet najmniejszy ślad, śmieć, odcisk, zerwana gałąź, był analizowany z chirurgiczną precyzją. W centrum operacyjnym nerwowa atmosfera. Mapy rozłożone na stołach, wskaźniki poruszające się po ekranach, wydziały współpracujące ze sobą niemal bez przerwy. Wysłano dodatkowe patrole, zaangażowano jednostki specjalne. Na miejsce wezwano nawet zespół do poszukiwań z biura kryminalnego, w tym wyspecjalizowane psy molekularne.
Psy, które potrafią wychwycić zapach człowieka w ekstremalnie trudnych warunkach. Ale po Tadeuszu D. nie było śladu. Mieszkańcy byli coraz bardziej zaniepokojeni. Nagle życie zaczęło kręcić się wokół jednego pytania: czy on tu jeszcze jest? Rodzice trzymali dzieci w domach. Starsi ludzie zamykali bramy na kłódki. Sąsiedzi zaczęli patrzeć na siebie inaczej. Wszyscy czuli, że nie ma już powrotu do tego, co było wcześniej. Władze reagowały. Odwoływano imprezy. Przesuwano wydarzenia lokalne. Wprowadzono zakaz używania petard, fajerwerków, a nawet głośnych maszyn ogrodowych. Wszystko po to, by nie zagłuszać możliwych dźwięków związanych z obecnością podejrzanego. Każdy szelest mógł być ważny. Każdy ruch decydujący. W mediach społecznościowych zaczęły pojawiać się relacje na żywo. Ludzie dzielili się obserwacjami, domysłami, plotkami. Ktoś rzekomo widział go w okolicach Starego Młyna. Ktoś inny twierdził, że pojawił się przy opuszczonym gospodarstwie. Policja weryfikowała każdą informację, ale żadna nie przynosiła przełomu. W międzyczasie pojawiły się dramatyczne doniesienia. Podczas jednego z patroli funkcjonariusze zauważyli sylwetkę przypominającą poszukiwanego. Nie czekali, ruszyli w kierunku celu, ale wtedy padł strzał. Mężczyzna oddał ogień i natychmiast zbiegł do lasu. Policjanci nie zostali ranni, ale sytuacja pokazała jedno: sprawca był nadal w okolicy. Nadal uzbrojony, nadal niebezpieczny. To wydarzenie było jak iskra, która ponownie rozpaliła emocje. Władze zdecydowały się na radykalne posunięcie. Do akcji wkroczyło wojsko. Na niebie pojawiły się wojskowe drony, w tym zaawansowane technologicznie maszyny zdolne do wykrywania najmniejszych zmian temperatury gruntu. Teren objęty był niemal pełnym nadzorem, ale i to nie przyniosło rezultatów. W rozmowach z byłymi policjantami przewijał się jeden wniosek. Sprawca znał teren lepiej niż ktokolwiek inny. To był człowiek z lasu. Myśliwy, kusownik, obserwator. Wiedział, gdzie są ścieżki, których nikt nie zna. Wiedział, gdzie są nory, gdzie można się skryć. Wiedział, jak ukryć zapach. Wiedział, jak wytrzymać bez ognia, bez hałasu, bez śladu. Ale najgorsze było to, że wiedział też, że szuka go cały kraj. Nie był szaleńcem, który ucieka na ślepo. Był kimś, kto rozumie strukturę pościgu. Kto zna psychologię działań operacyjnych. Kto potrafi zniknąć w cieniu tak skutecznie, że nawet zespół wyszkolonych funkcjonariuszy nie potrafi go zlokalizować. Policja wydała komunikat. Nie zbliżać się, nie szukać na własną rękę, nie podejmować prób konfrontacji. Bo ten mężczyzna, wbrew temu, co może sugerować jego twarz na listach gończych, był gotowy na wszystko.
Nawet na śmierć. Tego dnia, gdy na chwilę zapadła cisza, do centrali wpłynął kolejny sygnał. Ktoś słyszał dziwne odgłosy, ktoś inny zauważył odbicie w termowizji, ale po dotarciu patroli okazało się, że to tylko zwierzęta. Albo echo niepokoju, który rozlewał się po całym regionie. A jednak nikt nie zamierzał odpuścić. Ta obława stała się czymś więcej niż tylko próbą schwytania jednego człowieka. Stała się sprawdzianem możliwości państwa, determinacji, współpracy służb, odporności psychicznej i przede wszystkim pytaniem bez odpowiedzi. Jak długo człowiek może uciekać w XXI wieku przed całym aparatem bezpieczeństwa? Kiedy człowiek ucieka przed sprawiedliwością, rzadko jest w stanie ukryć swoje emocje. Ale Tadeusz D. był inny. Nie działał w afekcie, nie zachowywał się jak ktoś, kto popełnił zbrodnię i dopiero potem zdał sobie sprawę z tego, co zrobił. On wiedział, on rozumiał i, jak twierdzą ci, którzy go znali, on był gotowy na wszystko. Tydzień wcześniej Tadeusz miał stawić się na komendzie. Miał wgląd do akt sprawy. Zasiadł przy stole i kartkował dokumenty. Te, które miały świadczyć o jego winie. Słuchał, milczał, był skupiony, nie protestował, nie podnosił głosu, nie rzucał papierami, po prostu przyjął to do wiadomości. Jak ktoś, kto już zna zakończenie tej historii. Jak ktoś, kto zna plan, ale jeszcze go nie wypowiedział na głos. Psycholodzy kryminalni mówią jasno. Są sprawcy, którzy nie działają impulsywnie. Są tacy, którzy potrzebują tylko jednego bodźca, by uruchomić coś, co w nich dojrzewało przez długie miesiące, a może i lata. Dla Tadeusza mogło to być właśnie to spotkanie z dokumentami, które podsumowywały jego życie. Jego upadek, jego zniszczone relacje rodzinne. A może było inaczej? Może nie chodziło o żadne dokumenty? Może chodziło o zemstę? O rozpaczliwy akt odzyskania kontroli? Tego nie wiadomo, ale jedno jest pewne, to nie był przypadek. On wiedział, kiedy uderzyć. Wiedział, kogo wybrać. I wiedział, że to będzie koniec. Ale nie jego. Po zbrodni, gdy uciekł w gęstwiny lasu, rozpoczęła się gra, którą znał najlepiej. Bo Tadeusz D. był kimś więcej niż zwykłym myśliwym. Był obserwatorem, strategiem. Wiedział, jak długo można wytrzymać bez jedzenia. Wiedział, jak nie zostawić śladów. Wiedział, że tropić można nie tylko zwierzęta, ale i ludzi. A teraz to jego tropiono. Były policjant, który znał podobne sprawy, powiedział jedno zdanie, które utkwiło w głowie wielu. 9 na 10 takich historii kończy się samobójstwem sprawcy. Ale Tadeusz nie był jednym z 9. On był tym 10. Cisza w lesie stawała się gęsta. Niepokój był wszędzie. Cień przy każdej gałęzi mógł być jego. Każde pęknięcie gałęzi, jego krokiem. Funkcjonariusze, mimo wielkiego wyszkolenia, działali pod presją. Bo nie ścigali kogoś z miasta. Ścigali człowieka, który znał ten teren lepiej niż oni znali własne dzielnice.
Człowieka, który w nocy potrafił zlać się z ciemnością. Człowieka, który nie miał nic do stracenia. Wielu zastanawiało się, co dzieje się w jego głowie. Czy żałował? Czy wracał myślami do ofiar? Czy próbował usprawiedliwić swoje czyny? A może po prostu szedł dalej, milcząc, ukrywając się, czekając na moment, by zaatakować? Śledczy próbowali wejść w jego psychikę. Przeglądano jego historię. W domu znaleziono ślady starych dokumentów, zdjęcia rodzinne, mapy okolicznych terenów. Wszystko wskazywało na to, że znał każdy możliwy skrót, każdą starą ścieżkę, każdą kryjówkę. Ale co ważniejsze, znał ludzi. Wiedział, że będą go szukać. Wiedział, że będą się bać. Wiedział, że każdy dzień ucieczki buduje wokół niego mit. A mit, jeśli trwa zbyt długo, zaczyna żyć własnym życiem. Media coraz częściej pytały, dlaczego nie udało się go złapać? Czy ktoś mu pomaga? Czy las rzeczywiście może ukryć człowieka przez tak długi czas? Czy mamy do czynienia z kimś, kto przygotował się na wojnę z całym systemem? Tymczasem wśród mieszkańców rodziły się kolejne teorie. Jedni mówili, że popełnił samobójstwo i ciało jeszcze nie zostało znalezione. Inni twierdzili, że zbiegł przez góry do sąsiedniego kraju. Byli też tacy, którzy wierzyli, że ukrywa się w starych bunkrach z czasów wojny, miejscach, które tylko on pamięta. Prawda była taka, że nie wiadomo było nic. Policja nie ujawniała szczegółów, by nie przeszkadzać w akcji. Ale czas działał na niekorzyść. Społeczne napięcie rosło. Ludzie zaczęli tworzyć grupy dyskusyjne, udostępniać własne zdjęcia, nagrania z lasu. Każdy chciał być tym, który go odnajdzie. Każdy chciał być częścią tej historii. Ale Tadeusz pozostawał niewidzialny. A może to nie był zbieg okoliczności? Może cała ucieczka była częścią większego planu? Może jego zniknięcie nie miało być ucieczką, ale wyzwaniem? Była to gra, w której stawką było wszystko. Dla niego wolność, dla służb honor i bezpieczeństwo społeczeństwa, dla rodzin sprawiedliwość, dla opinii publicznej odpowiedź na pytanie, czy w kraju z setkami kamer, dronów, śmigłowców i służb specjalnych można zniknąć bez śladu? I właśnie to pytanie zaczęło żyć własnym życiem. Zrodziło niepokój, który rozlał się po całym kraju. Nie tylko ze względu na zbrodnie, ale dlatego, że okazało się, że system nie zawsze wygrywa. Tadeusz D. nadal jest poszukiwany. Obława trwa, ale nawet jeśli zakończy się sukcesem, pozostanie pytanie, jak mogło do tego dojść? Czy system zawiódł? Czy nie było wystarczających sygnałów, by wcześniej zareagować? Czy można było zapobiec tej tragedii? Ta historia nie jest tylko opowieścią o ucieczce. To opowieść o zbrodni, która wydarzyła się tuż obok. O człowieku, który znał las lepiej niż ludzi. I o społeczeństwie, które, mimo wszystkich narzędzi, jakie posiada, może czasem zostać zaskoczone przez własny cień. Jeśli chcesz dalej śledzić sprawy, które nie dają spać w nocy, zasubskrybuj kanał Nieznane Akta.
Włącz dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych historii, które dzieją się tu, w Polsce. Bo prawda nie zawsze wychodzi na jaw, ale my będziemy ją szukać.